Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Jak powiedzieć po hiszpańsku, szef mi powiedział, że zrobił to Juan. A jak powiedzieć, szef mi powiedział, żeby to zrobił Juan. A jak powiedzieć, szef mi powiedział, żeby to zrobił Juan, gdyby mógł na przykład, czyli w sensie, że zrobiłby to Juan. Jak widzicie, jeśli to już czujecie, wkraczamy drobnymi krokami na teren mowy zależnej, czyli estilo indirecto, i w tym odcinku porozmawiamy o tym, jaka jest różnica przy użyciu czasownika decir w języku hiszpańskim w zależności od użycia danego trybu, czy to indicativo, czy to subjuntivo, czy to condicional na przykład. A zatem powoli, powoli wkraczamy w mowę zależną, także zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Odpowiemy sobie na te wszystkie pytania, ale jeszcze wcześniej zaproszę Was na mojego Instagrama i Facebooka, do których to linki znajdziecie pod spodem w opisie, a teraz już zaczynamy. Zapraszam. Jak widzicie, w języku polskim wszystko wygląda do siebie dość podobnie. Jedyne, co się zmienia, to pojawia się ta cząstka przypuszczającego trybu, ta cząstka by, i pojawia się ona w różnych konfiguracjach, ale wszystko brzmi prawie tak samo. W języku hiszpańskim zaś będzie dużo się to wszystko różnić i musimy tutaj się pobawić różnymi trybami i czasami też. Ale dziś, żeby było prościej, to będziemy mówić o tym, że szef nam coś mówi teraz albo przed chwilą dopiero coś nam powiedział, żeby nie było trzeba za dużo cofać. No bo jak wiecie, jeśli słyszeliście już coś o mowie zależnej w języku hiszpańskim, to czasami trzeba cofnąć, nie aż tak często jak w języku angielskim, ale tak, żeby wszystko się zgadzało i wszystko było logiczne. W każdym razie, o co chodzi z tą zabawą trybami? Jako że język hiszpański jest bardziej złożony niż język polski pod względem czasowym i trybowym, no to będziemy musieli umieć grać tutaj pomiędzy indicativo, subjuntivo i condicionalami. Tego wszystkiego się nauczymy w tym odcinku. Jak już przed chwilą wspomnieliśmy, będziemy w tym odcinku tylko i wyłącznie mówić o teraźniejszości i przyszłości w tym introduktorze, czyli na miejscu czasownika decir. To znaczy, że szef nam coś mówi teraz, el jefe me dice, albo el jefe me ha dicho. El jefe me ha dicho, me dice albo me ha dicho, czyli właśnie mi powiedział albo mówi mi. Tym będziemy się dzisiaj zajmować. No dobra, to jak ułożyć to pierwsze zdanie? Jak zrelacjonować to, co szef nam powiedział przed chwilą, a propos tego, że Juan to zrobił. Możemy na przykład powiedzieć el jefe me ha dicho que lo hizo Juan. El jefe me ha dicho que lo hizo Juan. Czyli mamy tutaj różnicę czasową. El jefe me ha dicho Hace poco, niewiele czasu temu, że zrobił to Juan już w przestrzeni czasowej dalszej. Mamy tu indefinido, ale jest to indicativo, jest to tryb oznajmujący. Nic się tutaj nie zmienia za bardzo, dlatego że po prostu relacjonujemy to, co szef nam powiedział. Wyobrażamy sobie, że szef dosłownie mówi nam lo hizo Juan, czyli zrobił to Juan, a my mówimy komuś innemu el jefe me ha dicho que lo hizo Juan. Na przykład wczoraj. Ayer moglibyśmy tu dodać. Jeśli różnice pomiędzy hiszpańskimi czasami przeszłymi nadal sprawiają Wam problemy, to polecam Wam mój kurs, do którego to kursu znajdziecie link pod spodem w opisie. Na samym początku należy zauważyć, że jeśli szef tylko nam oznajmuje coś o Juanie, to nieważne jaki jest czas tego zrobienia tej rzeczy przez Juana. Czy to Juan już zrobił, czy dopiero to zrobi, czy robi to nawet regularnie. Możemy tutaj użyć zarówno czasu teraźniejszego, jak i czasów przyszłych. Nie ma tutaj żadnego problemu. Moglibyśmy powiedzieć w ten sam sposób: El jefe me ha dicho que lo hace Juan. El jefe me ha dicho que lo hace Juan. Czyli szef mi powiedział, że robi to Juan. Regularnie, zawsze robi to Juan, jest to coś, co należy do jego obowiązków i on to zawsze robi. To samo w przyszłości. El jefe me ha dicho que lo va a hacer Juan. El jefe me ha dicho que lo va a hacer Juan, czyli że Juan to zrobi. Że Juan ma taką intencję tego zrobienia, czy takie są po prostu jego obowiązki w najbliższej przyszłości. Albo jeśli byśmy chcieli zastosować tutaj futuro simple, też byśmy mogli bez żadnej zmiany. El jefe me ha dicho que lo hará Juan. El jefe me ha dicho que lo hará Juan. Jak już wiemy, jeśli oglądacie mój kanał na bieżąco, to futuro simple jest tym najbardziej vago, najbardziej niekonkretnym czasem przyszłym, bardziej jako obietnicę, czy też jako przypuszczenie używane tak naprawdę, więc tutaj mamy najmniejszą pewność, że Juan rzeczywiście to zrobi, no ale szef nam obiecuje, że Juan to zrobi. Tak byśmy mogli to tutaj zrozumieć. Ale jak widzicie, nie musimy zmieniać trybu. Cały czas mamy tutaj indicativo, nie ma tu żadnego problemu, po prostu relacjonujemy to, co szef nam powiedział. Zmieni się jednak sytuacja, kiedy szef powie nam, że Juan ma coś zrobić. To znaczy, że nie to, że on to zrobi, tylko żeby on to zrobił. To znaczy, że szef wyraża w tym momencie życzenie, żeby Juan coś zrobił i jak już się domyślacie pewnie, musimy zmienić tutaj tryb na nasz kochany subjuntivo. Nie może być inaczej. To znaczy, jak to możemy zrobić? Możemy zrobić to tylko i wyłącznie w taki sposób, obojętnie czy Juan ma to zrobić teraz, zaraz, czy w jakiejś przyszłości, musimy użyć presente de subjuntivo i w przypadku takim od czasownika hacer, jak będzie wyglądało to zdanie? El jefe me ha dicho que lo haga Juan. El jefe me ha dicho que lo haga Juan. Czyli żeby to zrobił Juan i tutaj mamy rozkaz. To znaczy, że moglibyśmy sobie wyobrazić szefa, który mówi: Que lo haga Juan, que lo haga Juan, tym trybem rozkazującym wyrażanym za pomocą subjuntivo, albo po prostu jeśli szef by mówił bezpośrednio do Juana, to powiedziałby hazlo. Hazlo, czyli zrób to w dosłownym imperativo. Tak by to szef mógł dosłownie powiedzieć, ale tylko i wyłącznie jakby bezpośrednio się zwracał do Juana. Jeśli nie, no to musi być, że niech to zrobi Juan, chcę, żeby to zrobił Juan, czy coś w tym stylu i my możemy zrelacjonować to jako el jefe me ha dicho que lo haga Juan. Tak by to działało z subjuntivo. Ale to oczywiście jeszcze nie koniec, bo szef mógłby sobie chcieć też poprzypuszczać i użyć w tym momencie trybu bardziej przypuszczającego, czyli condicional. Condicional simple, jeśli mówi o teraźniejszości i o przyszłości, a condicional compuesto nawet mógłby tu być, jeśli Juan miałby coś był zrobić w przeszłości. Zaraz zobaczymy to na przykładach, jak to wszystko działa. Szef mógłby powiedzieć, czy też my moglibyśmy powiedzieć o tym, co szef powiedział, że na przykład el jefe me ha dicho que lo haría Juan. El jefe me ha dicho que lo haría Juan. Co to znaczy w tym momencie? No właśnie jest to ten nasz tryb przypuszczający z by razem z tym zrobił. Zrobiłby. Żeby to zrobił Juan, gdyby mógł na przykład, ale sytuacja jest nierealna, nie może tego zrobić, ale gdyby mógł, no to zrobiłby to. W tym momencie musimy użyć condicional simple. Możemy nawet dokończyć to zdanie, jeśli chcemy zbudować pełne zdanie warunkowe, nawet relacjonując to, co powiedział nam szef, też nie byłoby tutaj żadnego problemu. Możemy powiedzieć w pełnej wersji el jefe me ha dicho que lo haría Juan si solo pudiera. Na przykład el jefe me ha dicho que lo haría Juan si solo pudiera. Czyli szef mi powiedział, że zrobiłby to Juan, gdyby tylko mógł. Tutaj już mamy pełne zdanie warunkowe, mamy ten warunek z imperfecto de subjuntivo na samym początku. Jeśli zdania warunkowe oraciones condicionales sprawiają wam problemy, mam również o tym kurs w opisie pod spodem, także zapraszam do jego obejrzenia. Linki do wszystkich moich kursów znajdziecie pod spodem w opisie. I tak to więc wygląda, że jeśli Juan mógłby to zrobić, gdyby miał taką możliwość, to zrobiłby to teraz albo w przyszłości. W tym momencie mamy haría. A co by było, jeśli szef by nam powiedział przed chwilą, że Juan w jakiejś przeszłej sytuacji byłby to zrobił, gdyby był mógł to zrobić, gdyby mógłby był to zrobić. Jakbyśmy sobie tak to przetłumaczyli na polski, wtedy musielibyśmy cofnąć ten condicional do condicional compuesto. Czyli moglibyśmy powiedzieć, że el jefe me ha dicho que lo habría hecho Juan. El jefe me ha dicho que lo habría hecho Juan. I tutaj mamy condicional compuesto od hacer, że on byłby to zrobił w jakiejś sytuacji w przeszłości. No ale jak szef to nam tak mówi, tak to przedstawia, To znaczy, że my wiemy, że Juan tego nie zrobił. To wszystko omawiam dokładniej w kursie. W każdym razie, jak widzicie, nic się tutaj nie zmienia. Jeśli szef sobie gdyba, to my po prostu w taki sposób relacjonujemy jego zdania i to, co on wypowiada. Nie ma tutaj większego problemu. A co by było, gdyby szef nam powiedział jeszcze coś dodatkowego, na przykład, że powinien to zrobić Juan? W tym momencie wystarczy dodać oczywiście to powinien, zależnie od kontekstu będzie to albo simple, albo compuesto bardziej, albo z infinitivo compuesto nawet, czyli z bezokolicznikiem czasu przeszłego, z bezokolicznikiem złożonym, który nie istnieje w języku polskim, ale mam już o nim osobne filmiki, także zapraszam do ich obejrzenia również. Jeśli chce nam szef powiedzieć, że powinien to zrobić Juan teraz albo w przyszłości, to co powie? I jeśli chcemy my komuś to zrelacjonować, jeśli szef już nam to powiedział, to jak to ułożymy? El jefe me ha dicho que lo debería hacer Juan. El jefe me ha dicho que lo debería hacer Juan. Czyli szef mi powiedział, że powinien to zrobić Juan, ale uwaga, tylko teraz albo w przyszłości. My Polacy bardzo często używamy tej samej konstrukcji, czyli condicional simple, nawet jeśli mówimy o przeszłości, ale to już jest błąd, bo jeśli szef nam mówi, że Juan powinien był to zrobić, ale rozumiemy, że tego nie zrobił, to w języku hiszpańskim już nie wystarczy nam samo powinien, samo debería już nie wystarczy. Jak to ułożyć w takim razie? El jefe me ha dicho que lo debería haber hecho Juan. El jefe me ha dicho que lo debería haber hecho Juan, czyli szef mi powiedział, że powinien był to zrobić Juan już w przeszłości i w tym momencie, jak widzicie, użyliśmy infinitivo compuesto, czyli bezokolicznika złożonego, bezokolicznika czasu przeszłego. Jak mówię, jak to dokładnie działa, omawiam to w innym filmiku, więc teraz nie będziemy się w to jeszcze bardziej zgłębiać, ale tak by to było, jeśli obowiązek Juana byłby w przeszłości i nie zostałby przez niego wykonany. Tak właśnie szef by nam to przedstawił. No i tak to wygląda z czasownikiem decir w połączeniu z różnymi trybami. Zostawmy już Juana i szefa w spokoju, żeby za bardzo sprawy nie komplikować, no bo za dużo gramatyki naraz to mogłoby być niezdrowo. W każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak było, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, mówiąc też przy okazji, czy macie ochotę na więcej odcinków o mowie zależnej, czyli o relacjonowaniu tego, co ktoś nam powiedział innym osobom. Na pewno będzie Was to interesowało, więc przygotuję również takie odcinki. Ten jest dopiero pierwszym. Nie chciałem wgłębiać się w czasy przeszłe tutaj za bardzo w tych introduktorach, dlatego że robi się to trochę bardziej skomplikowane. Najpierw chciałem, żebyście zobaczyli, jak to działa w zwykłym czasie teraźniejszym lub perfecto compuesto, jak mieliśmy w tych przykładach.
gdzie niczego nie trzeba cofać, ale można na tych przykładach zobaczyć, jak czasownik decir działa z różnymi trybami. Także, tak jak mówię, bardzo dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie stąd, z Las Palmas de Gran Canaria. Jak zwykle jestem przed hotelem Santa Catalina, który jest tam. I przed tym hotelem jest taki ładny ogród, gdzie bardzo często nagrywam odcinki. Tak jest i teraz. Możecie podziwiać za mną te wszystkie rośliny, które z perspektywy polskiej mogą być nieco egzotyczne. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Raz jeszcze dziękuję za obejrzenie. Ja będę już powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi wspaniali patroni, którym jestem bardzo wdzięczny za wsparcie. Bez którego to wsparcia rozwój kanału Hablo Español byłby na pewno niemożliwy. Jeśli również chcielibyście wesprzeć kanał, a jeszcze nie jesteście patronami, odwiedźcie serwis patronite.pl. Polecam również zasubskrybowanie kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby nie stracić żadnego nowego odcinka, a jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.